Cześć wszystkim, witam Was w moim nowym filmiku na YouTubie. Dzisiaj przeniesiemy się do miasteczka, które jest bardzo malownicze i myślę, że już możecie je znać, a mianowicie jest to miasteczko o nazwie Arta. Dlaczego myślę, że możecie je znać? Ze względu na to, że bardzo dużo ludzi lokuje się podczas swoich wakacji na północy wyspy, a ona jest gdzieś w tamtych regionach. Także jestem bardzo ciekawa, czy znacie to miejsce, czy już tam byliście, czy zwiedziliście te miejsca, które ja pokazuję. A jeżeli nie, mam nadzieję, że będziecie mieli w planach przy następnych Waszych wakacjach na Majorce. Tyle tytułem wstępu, już więcej nie będę przedłużać, wszystko powiem w trakcie trwania tego filmiku. Teraz tylko zapraszam Was standardowo na mojego Instagrama wyspiara.pl, gdzie pokazuję dużo więcej, często też dopowiadam niektóre rzeczy do moich właśnie filmików na YouTubie. Zapraszam również na mojego bloga wyspiara.pl. Dodatkowo proszę Was serdecznie o subskrypcję, łapki w górę, komentarze, tak jak wcześniej mówiłam, dajcie znać, co sądzicie, czy lubicie, czy byliście, czy Wam się podoba, wszystko, co Wam przyjdzie do głowy. No i tyle tytułem wstępu, tak jak mówiłam, zapraszam Was do obejrzenia odcinka.
Standardowo zaczniemy od lokalizacji tego miejsca. Arta znajduje się na wschodnio-północnej części wyspy. Jeżeli chodzi o trasę od Palmy, jest to około godziny drogi autem. Jest to około 80 km i wyobraźcie sobie, jak na Majorkę, którą można przejechać w 2 godziny, no to już się robi taka odległość, aczkolwiek warto w tamtą stronę tak czy siak się udać. Arta jest miasteczkiem i tutaj, tak jak widzicie, teraz przejeżdżamy się przez taką starówkę. No te budynki pozostawiają wiele do życzenia, są po prostu może nie, że zaniedbane, szczerze mówiąc, nie wiem, z czego to wynika, czy to po prostu jest tak, że oni nie mają zgody na renowację tych budynków, czy po prostu gdzieś tam brakuje na to finansów, chociaż szczerze mówiąc nie sądzę, bo przyjeżdża tutaj wielu turystów co roku, więc myślę, że jednak tutaj nie o to chodzi. Myślę, że one muszą zachować taki swój oryginalny wygląd. Tutaj widzimy tą część taką bardziej rozbudowaną, bardziej cywilizowaną. Możemy nawet tutaj dojechać pociągiem. Mamy stację, mieszka tu dość dużo lokalnych mieszkańców, mają nawet swój supermarket, co nie jest takie oczywiste w każdym miasteczku na Majorce. Teraz zbliżamy się do takiego jednego z bardziej popularnych miejsc w Arcie. Jeszcze Wam nie powiem, co to jest. Dajcie znać w komentarzu, czy wiecie, o czym mówię. No dobra, więc dostajemy się już do tego kompleksu, który nazywa się Sanctuario de San Salvador. Możecie zobaczyć, że on jest strategicznie położony bardzo wysoko na mapie tej miejscowości. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Przyjrzyjcie się dokładnie, jakie mury okalają ten budynek, jak to wszystko tutaj wygląda, bo to ma bardzo duże znaczenie w historii tego miejsca.
Wiele informacji donosi, że na początku ten obiekt był po prostu meczetem, dotyczyło to muzułmańskiej okupacji wyspy. Później został przejęty przez króla Jaume I, który podczas podboju przez Katalończyków wyspy zawłaszczył sobie to miejsce i przekształcił w kościół w chrześcijańską świątynię. Później ze względu na swoje strategiczne położenie to miejsce było miejscem schronienia dla lokalnych mieszkańców przed atakiem kosarzy. Na ten moment również ze względu na swoje położenie jest taką główną atrakcją, jeżeli chodzi o Artę. Widać go z miasteczka doskonale i bardzo dużo ludzi po prostu z ciekawości, nawet jeżeli nie słyszało o tym miejscu, idzie zobaczyć, co tam się dokładnie znajduje. Gdy już jesteśmy na miejscu, tak jak tutaj teraz widzimy, mamy widok piękny, naprawdę na żywo robi mega, mega wrażenie. Mamy widok na miasteczko, mamy widok na góry, no wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Także polecam tutaj przyjechać, polecam to zobaczyć, bo myślę, że naprawdę warto. Myślę, że jeżeli odwiedziliście Artę, też już byliście w tym miejscu, także jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało, czy byliście tutaj sami, może byliście tutaj z przewodnikiem, co Wam on na ten temat opowiedział. Ja jestem naprawdę bardzo ciekawa. Na mnie to miejsce zrobiło fajne wrażenie, ale tak jak mówię, jest ono takie bardzo bajkowe, filmowe, może dlatego. W sezonie jest tam otwarta restauracja z drugiej strony tego budynku. No ceny oczywiście, jak wiadomo, w takich miejscach są zawyżone, ale myślę, że na kawę warto sobie usiąść. Oczywiście przy wejściu do zamku trochę historii. Tutaj mamy opowiedziane o tym mniej więcej, o czym ja Wam wcześniej powiedziałam. Jest między innymi w języku niemieckim, w języku angielskim, w języku hiszpańskim. Mam nadzieję, że podoba Wam się też ta strona wyspy, bo ja też się często skupiam na plażach w moich filmikach, bo wydaje mi się, że to takie najbardziej atrakcyjne dla turystów, ale warto też odwiedzić miasteczka, poznać trochę historii. Myślę, że tym też będziecie zainteresowani. Żeby pokazać Wam więcej tego typu miejsc, zostawię linki w opisie tego odcinka.
No dobra, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja, szczerze mówiąc, bardzo podobała mi się ta moja <laughs> wycieczka, kiedy tam byłam. Generalnie miasteczko jest takie bardzo bajeczne. W środku się czujesz jak w jakimś filmie, takim z dawnych czasów. Kurczę, nie wiem do końca, do czego miałabym to porównać, ale myślę, że na pewno Wam też to przyszło na myśl podczas oglądania tego odcinka. Także tak jak na wstępie powiedziałam, dajcie znać w komentarzach, czy tam byliście, czy Wam się podoba, czy podoba Wam się filmik i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie uwagi czytam, tak jak wiecie, reaguję na te komentarze. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że troszkę Was zarażam tą Majorką. Mam nadzieję, że dzięki mnie zmienicie swoje plany wakacyjne i właśnie do nas przyjedziecie. No a Majorka, no niestety w tym roku potrzebuje również turystów ze względu na kryzys, jaki tutaj panuje. Myślę, że Wasza obecność będzie tutaj mile widziana. Ok, to by było na tyle. Już czas się z Wami żegnać. Na koniec standardowo oczywiście zapraszam do mojego Instagrama wyspiara.pl. Tam możecie do mnie pisać, zadawać pytania, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej, poruszyć jakiś inny temat, którego nie poruszyłam tutaj na kanale. Myślę, że to jest dobre miejsce. Zapraszam na mojego bloga wyspiara.pl. Jeżeli lubicie to, co robię, chcecie mnie wesprzeć, zapraszam na mojego Patronite. Tam znajduje się pod nazwą Wyspiara. Dodatkowo subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, tak jak wcześniej mówiłam. To pomaga mi rosnąć, a wielu z Was mi tego życzy, bardzo dziękuję. Także jeżeli będziecie udostępniać, komentować, lajkować i subskrybować, na pewno dowie się o mnie więcej osób. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.